Złoto nie je dla wszësczich. Jaczis robòtnik z Bëtowa szedł z seczerą w roce do grzëpë kòle panińsczégò młina, żebë ùrobic sobie drewka. W ten czas ùzdrzôł w krzach kùtą żelazną kastã fùl złota. To złoto bëło blós dlô niegò. Jakbë tã kastã zaniósł dodóm abò òdemknął seczerã, òstôłbë baro bògatim. Równak òn so rozmëslôł i biegł dodóm, żebë przëwòłac do pòmòcë swòjégò biédnégò sąsada. Mëslôł, że tegò skarbù sygnie dlô nich dwòje. Zabôcził blós zrobic krziż nad kastą, żebë skarb òstôł na swòjim môlu. Czedë razem z sąsadã przëszlë, kastë ju dôwno nie bëło. Òd tegò czasu kasta nigdë sã nie pòkôzała.